Dzisiaj Was zabieram do Macieja Zienia, ale nie tylko po piękną kreację, a może i po piękną kreację, ale mamy troszkę inny cel. Zaraz Wam wszystko opowiemy. Dzień dobry.
Dzień dobry, konie. Zapraszam serdecznie.
Słuchajcie, marka Extralink wraz z ekipą instalatorów Batna dwadzieścia cztery zamontowała szereg rozwiązań Smart Home u Macieja Zienia. Zobaczcie sami, co udało nam się zrobić. Zapraszamy do oglądania.
Dzisiaj nie jestem Maćka sama, jestem z misją i jestem z całym teamem Batny technicznym, ponieważ będziemy dzisiaj u Maćka robić inteligentny dom produktami Extralinka.
Dzień dobry, witam.
Witam panie Macieju, nazywam się Leszek, bardzo miło.
Bardzo mi miło.
Działamy?
Brzmi jak bajka. Super.
<laughs> To działamy. Dobrze, panie Macieju, coś nam się udało tutaj już napsocić, że tak powiem.
Super.
Zaczęliśmy od wideodomofonu.
Mądrze napsocić.
Mądrze napsocić, zawsze mądrze napsocić, oczywiście, że tak, słuszna uwaga. Natomiast zaczęliśmy od wideodomofonu, ponieważ na tym nam zależało, aby rozmawiać z kimś, kto pod twoją nieobecność będzie tutaj chciał się do-, dostać. Dlatego zamontowaliśmy bardzo ładny, estetyczny wideo, wideodomofon. On ma wbudowaną kamerę, komunikację dwukierunkową. W związku z tym, ktokolwiek dzwoniąc, od razu na telefonie pojawia się powiadomienie i można bezpośrednio z nim rozmawiać jak przez telefon.
Super.
No to od tego zaczynamy. Lecimy dalej.
Fajnie.
To zapraszam. Panie Macieju, Pani Magdo, jesteśmy w pięknym miejscu w atelier, w miejscu, gdzie właściwie się poznaliśmy.
Tak.
Rozmawialiśmy o bezpieczeństwie, tak? O bezpieczeństwie kreacji przede wszystkim. Dlatego też w tym miejscu zamontowaliśmy kamerę od Extralinka. Zamontowana jest w taki sposób, aby patrzyła na całe pomieszczenie, ale jeśli trzeba, to tą kamerę można po prostu schować, bo to też jest istotne.
Fajnie.
Kolejny etap, czujnik zalania, o czym wspomniałem wcześniej, ponieważ są tutaj grzejniki, dlatego też pod każdym z grzejników zamontowaliśmy bardzo małe czujniki zalania, które w razie W będą nas in-, informowały o tym, że coś się dzieje złego.
Tak.
Mamy wówczas czas na to, aby zareagować, czyli powiadomienie na, na telefon, dokładnie.
Czyli powiadomienie na telefon.
Mamy powiadomienie, leje się woda, więc szybciutko tutaj przechodzimy, dzwonimy do, do sąsiada, y, wszystkie kreacje będą bezpieczne.
Dzwonimy do sąsiada.
O to nam chodziło.
Fajnie. To bardzo dziękuję.
Dobrze, idziemy teraz w kolejne miejsce. Bez...
Batna Rescue.
Ba-, Batna Rescue, dokładnie. Teraz y, pa-, tak, pa-, pa-, patrzymy w górę, ponieważ panie Macieju, tutaj mamy kolejną kamerę zamontowaną.
Patrzymy w górę, tak?
Jest to kamera, która patrzy idealnie na to wejście. Tak rozmawialiśmy wcześniej, na tym nam zależało, żeby to miejsce było bez-, bezpieczne.
Tak.
Wszystko to, o czym rozmawiamy, jest widoczne z aplikacji na telefonie, z dowolnego miejsca na całym świecie.
Ja się tylko zastanawiam, jak ja mogłem funkcjonować bez tych wszystkich udogodnień wcześniej.
No właśnie, dlatego po to tutaj bezbatny przede wszystkim, dlatego tutaj jesteśmy, z pomocą przechodzimy.
Bez Batny.
Dobrze, to już mamy zrobione, nie traćmy czasu, przechodzimy dalej.
Zapraszam.
Witam Was w pracowni, tutaj gdzie powstaje magia. O tym, o moich potrzebach związanych z tą pracownią rozmawialiśmy poza kamerami.
Zgadza się.
I ja jeszcze raz przypomnę to, na czym mi zależało. Na, zależało mi tutaj na większym kontakcie jakiś z pracownikami, jak mnie nie ma w pracy,
Mhm. Mhm.
na ewidencji cza, pra, cza, czasu pracy.
Czasu pracy? Okej.
I chyba coś mówię, że jeszcze można jakieś zabezpieczenia tutaj.
Tak, i, i bezpieczeństwo, jak najbardziej.
Tak.
To Maćku, my sobie tam rozmawialiśmy u góry, u góry w atelier, natomiast w tym samym czasie druga ekipa, ponieważ mniej więcej wiemy, jakie masz oczekiwania, w tym czasie ta ekipa już pomontowała nam niektóre urządzenia. Pokrótce Ci opowiem, co dokładnie tutaj zostało zamontowane. Bezpieczeństwo, jak najbardziej na to zwróciliśmy uwagę. Ewidencja czasu pracy, podstawa, więc warto takie coś po prostu mieć w tym miejscu. To co, pokrótce Ci pokażę, jakie urządzenia tutaj zamontowaliśmy, dobrze?
Super.
Dobrze, pierwszy nasz punkt to będzie wideodomofon. Masz możliwość poprzez aplikację komunikowania się z każdym, kto zadzwoni do tego wideodomofonu, ale on również pełni bardzo istotną funkcję, to znaczy odbijanie kart pracowników.
Aha. Super.
Wów- Ewidencja pracowników.
Czyli to ewidentnie.
Wówczas masz kontrolę nad tym, kto dokładnie o której godzinie przychodzi, wiesz, o której przychodzą, wiesz, o której wychodzą, wiesz dokładnie, kto wtedy przychodzi. Nie musisz być tutaj na, na miejscu, niczym się nie martwisz, wszystko zapisywane jest w aplikacji.
Super.
Kolejny temat, zapraszam do środka. To jest, jak powiedziałeś, miejsce, gdzie powstaje magia, więc warto również mieć podgląd w tą magię. Dlatego też w tym miejscu zamontowaliśmy kamerę, która będzie patrzyła na wszystkich pracowników i wszystko, co się tutaj dzieje. Dodam tylko jeszcze, że mamy też zamontowany czujnik otwarcia okien. Już może nie będę Ci go pokazywał, ponieważ mamy to w innych lokalizacjach zrobione.
Rozumiem.
Chodzi po prostu o to, żebyś wiedział, czy okno jest zamknięte, czy okno jest otwarte. Warto to wiedzieć dla spokoju ducha, jak to, jak, jak to mówią.
Tak. Dokładnie.
Powiedz mi, Maćku, czy mamy jeszcze jakieś inne pomieszczenia tutaj?
Nie, tutaj już nie mam żadnych pomieszczeń, także dziękuję serdecznie.
Tutaj nie mamy, ale mamy jeszcze apartament, do, do, do którego się wy-, wybieramy.
A tak, to, to zapraszam na górę.
Zapraszamy.
Witam Was dzisiaj z Warszawy. Jestem Maćka Zienia. Jak zazwyczaj tutaj bywam, jestem w atelier. Dzisiaj odwiedziłam i pracownię, i atelier. I jestem na samej górze w apartamencie Maćka. Ekipa Batny będzie robiła inteligentny dom dla Maćka. Już tutaj jest nasz specjalista Leszek z Batny, który zrobił rekonesans, spacerek w apartamencie, zna, wie potrzeby Maćka i zaraz tutaj zaprezentuję, co my możemy dla niego zrobić, żeby ten jego dom był bezpieczny, inteligentny, smart home.
Inteligentny dom, jakieś urządzenia wiążą się od razu z jakimś wierceniem, z kablologią i tak dalej.
Tak, że, że to na, na początku trzeba pomyśleć o tym.
Tak, właśnie. Natomiast Batna pokaże, że jednak mamy takie rozwiązania, które są bardzo estetyczne.
Kom- kompaktowe.
Kompaktowe.
Nie potrzeba tu super ekipy, żeby to wszystko pomontować z wierceniem, z, z wiszącymi kablami i tak dalej. Zresztą za chwileczkę to wszystko zobaczymy, ponieważ będziemy to montować.
Dobrze, no ufam wam, bo ja akurat bardzo lubię swoje mieszkanie i nie chciałbym tutaj jakichś dziur.
Jest estetą, także
Na pewno wzięliśmy to pod uwagę i zadbamy, aby to wszystko tak wyglądało. Prosimy o troszkę czasu.
chwilę wam to zajmie. My idziemy sobie na kawkę.
Idealnie. Czas kawy, świetne rozwiązanie. Proponuję, że spotkamy się.
Dłuższą kawkę z ciasteczkiem i zaraz wracamy.
Tak jest. Dokładnie.
Super.
Widzimy się po kawie. Do zobaczenia. Maćku, widzę, że wróciłeś już z kawy. Mam nadzieję, że udała się razem z Magdą.
Tak.
Na pewno, wierzę, wierzę w to.
Bardzo.
Pod waszą nieobecność udało nam się zamontować już kilka rozwiązań smart home'owych, dlatego jeśli pozwolisz, chciałbym ci pokazać, co udało nam się zamontować.
Jestem bardzo ciekaw.
Super. Zaczynamy od tego magicznego panelu. Jest to panel kontrolny, który zarządza całą infrastrukturą, którą tutaj zamontowaliśmy. Nie tylko w tym pomieszczeniu, ale w każdym pomieszczeniu, w którym byliśmy. Mamy podgląd do, do kamery z wejścia przede wszystkim. Mamy podgląd do temperatury, która jest w mieszkaniu i do wszystkich czujników, które są tutaj zainstalowane.
Super.
Można powiedzieć, że takie serduszko tej, tej sieci to po prostu całe, całe nasze jest.
Tak.
Bardzo ładne, estetyczne. Mam nadzieję, że idealnie wkomponowaliśmy to w wystrój wnętrza.
Nie, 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 nie szpeci mieszkania na pewno.
No to pięknie, to to nas cieszy.
Super.
Zapraszamy dalej w takim razie.
Dobra.
Dobrze, Maćku, kolejny etap. Grzejnik. Rozmawialiśmy o tym, że bardzo dużo podróżujesz.
Tak.
Zgadza się? W związku z powyższym zainstalowaliśmy już bardzo fajną aplikację na, na telefonie, która umożliwia zdalne sterowanie temperaturą w Twoim mieszkaniu. Ten, to pokrętło już nie będzie potrzebne, możemy je sobie wyrzucić.
Super.
Z uwagi na to, że masz bardzo fajną aplikację i tak jak wspomniałem, jeśli wyjeżdżasz, a często wyjeżdżasz, wówczas temperaturę możesz sobie zmniejszyć, ponieważ nie ma sensu nagrzewać tego pomieszczenia, jak ciebie nie ma. Natomiast jak wracasz, od razu ustawiasz sobie kilka godzin wcześniej, zdalnie oczywiście wszystko z aplikacji, jaką temperaturę potrzebujesz, wracasz do mieszkania i masz cieplutko i przyjemnie.
Bardzo fajnie, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, lecimy dalej, zapraszam.
Dobra.
Dobrze, to jest kolejny element smartyfikacji Twojego domu, to znaczy jest to czujnik temperatury i wilgotności.
Mhm.
Powiesiliśmy go tutaj, go, ponieważ możemy zautomatyzować proces ogrzewania. Możesz w tej aplikacji ustawić, że jeśli temperatura przykładowo spada poniżej iluś tam stopni, wówczas z automatu włącza się termostat i automatycznie Ci podnosi temperaturę do takiej, jak, jaką chcesz.
Mhm.
To jest bardzo uniwersalne, nie musisz się martwić dokładnie, że w tej, w tej, tej godzinie musisz włączyć temperaturę, tylko to można zautomatyzować. To jest to świetne rozwiązanie.
Super, fajne.
Oczywiście dodatkowo akurat stoimy koło zlewu, czujnik zalania, ponieważ to jest takie newralgiczne miejsce, oby tfu, tfu tak nie było, ale w razie W niech sobie będzie, to jest bezpieczeństwo, lepiej mieć krok do przodu i być zabezpieczonym.
Tak. Dmuchać na zimne.
Tak jest, dmuchać na zimne. Dobrze, i kolejny element, zapraszam na taras. Pokażę Ci, co tam udało nam się zorganizować.
Super.
Dobrze, Macieju, w takim razie masz bardzo piękny taras. Ja uwielbiam przyrodę osobiście, ty, ty widzę również.
Tak jest.
Piękne miejsce wypoczynku, natomiast zadbaliśmy w tym miejscu również o bezpieczeństwo, ponieważ nam najbardziej zależy w tym projekcie na, na bezpieczeństwie.
Mhm.
Jak widzisz, zamontowaliśmy tutaj kamerę. Jest to kamera bezprzewodowa, wyposażona w solarny panel, dzięki czemu nie potrzebujesz żadnych kabli tutaj do, dociągać, ona jest ładowana słonkiem i zawsze masz podgląd z dowolnego miejsca na świecie, co się tutaj dzieje.
Fajnie.
I teraz najważniejsze. Mówiłem o takiej wisience na, na, na torcie, jeśli chodzi o twoją pociechę i pupila Mojo. To zobaczmy w takim razie, co udało nam się zorganizować u pana Macieja. Dobrze, Maćku, teraz mówiłem wisienka na torcie. Z uwagi na to, że bardzo uwielbiasz swojego pupila Mojo, dlatego zadbaliśmy o to, żeby również Mojo miała coś z tego inteligentnego domu. Mamy tutaj automatyczny karmnik dla psa z wbudowaną kamerą. Nawet jak przedłuży, przedłuży ci się troszkę, o właśnie teraz leci, ale trochę się przyzwyczai, tam dobrocie są. W momencie, kiedy troszkę kolacja ci się przedłuży, a piesek został w domu, możesz po prostu z automatu w aplikacji wyklikać, żeby piesek również nie był głodny.
Super, bardzo dziękuję.
Witam Was, my już jesteśmy po kawce. Leszek spisał się, ale to, to oceni Maciej, jak się spisał, jeżeli chodzi o urządzenie i atelier, i pracowni, i, i apartamentu.
Mogę już powiedzieć, że jestem zachwycony.
Wszystko jest zrobione, wszystko jest gotowe. Jestem teraz ciekawa zdania Maćka, taki, takiego pierwsze wrażenie, a za chwileczkę, za tydzień, za dwa nam powie, co jest najbardziej użyteczne, z czego najbardziej korzystał, z czego jest najbardziej zadowolony.
Więc po pierwsze jestem zachwycony, że to odbyło się tak naprawdę bez żadnej ingerencji yy, w ogóle w mieszkanie, że te produkty są zainstalowane, ale w ogóle to nie ma śladu w ogóle po tym, że, że tutaj była jakakolwiek ekipa.
Człowiek.
Taka była tego idea właśnie.
Bez wiertarki.
To, to, to mi się bardzo podoba.
Tak, bez wiertarki.
No i jestem zachwycony tutaj już tymi nowościami z zakresu oszczędzania energii. To kaloryfery tutaj już działają na, na telefon, to, to jest super. Kamera na, na tarasie bardzo mi się podoba. No i te, ta niespodzianka mnie bardzo urzekła. Może jeszcze musi się przyzwyczaić, ale dostała karmik zdalnie sterowany.
No i wyobraź sobie, jesteśmy razem na kolacji, kolacja jest, się przedłuża i możesz automatycznie sobie nakarmić pieska.
Tak.
Pieska. To jest super.
I nawet jeszcze, i nawet jeszcze widzimy, co się z nim dzieje. To jest bardzo ważne, ponieważ mamy wbudowaną kamerę.
Także, że możemy tutaj za, zaglądać do, do niego, jak nas nie ma w domu. Super.
Ja może od siebie dodam jeszcze, że dużo, z dużą przyjemnością realizowaliśmy ten projekt tutaj u pana Macieja Zienia. Nie powiem, było to po części wyzwanie, ponieważ miejsca były bardzo estetyczne, dlatego musieliśmy to bardzo dokładnie przemyśleć, jak to wykonać, ale mamy do dyspozycji takie urządzenia, takie rozwiązania z Batny, które nam uprościły życie, dlatego to wszystko wygląda jak wygląda. Mam nadzieję, że to będzie służyło.
Że pan Maciej jest zadowolony. Pani Magda uśmiechnięta, więc na pewno już jest dobrze.
Ja zawsze jestem uśmiechnięta, prawda.
<laughs> Mam nadzieję, że to będzie służyło, natomiast tak jak mówię, trzeba troszkę pożytkować to, żeby się też przyzwyczaić do tego wszystkiego, żeby, żeby poznać, tak, zobaczyć funkcję.
Tak, zobaczyć funkcje. Wiadomo, niektóre funkcje będziesz częściej używał, niektóre mniej. Wszystko zależy od...
Ale myślę, myślę, że to jest na tyle proste rozwiązanie, że już widzę, że bez problemu sobie wszyscy z tym poradziliśmy.
Tak i naprawdę polecam to wszystkim, nawet tym, którzy mają skończone mieszkanie, bo to jest super rozwiązanie, że jakby nie trzeba się obawiać teraz tego inteligentnego domu, że to będzie jakaś rewolucja, że będę miał skute ściany, że to przed, przed malowaniem, bo no, jest to dużo łatwiej.
Właśnie. Po, po części jest to rewolucja z uwagi na to, że, że wprowadziliśmy tutaj bardzo inteligentne rozwiązania, tak?
Tak.
Taką smartyfikację zrobiliśmy tutaj.
Ale, ale bez rewolucji, bezinwazyjną, tak.
Bezinwazyjną. <laughs> No to super.
To jest.
Bardzo mnie to cieszy w takim razie.
Egzamin zdany?
Słuchamy?
Myślę, że na szóstkę.
No to pięknie.
To dziękuję.
No to jak szóstka, to jeszcze po piątce przybijamy. Cyk, cyk, cyk. Do zobaczenia. <laughs> Jeśli chcecie wdrożyć inteligentne rozwiązania Extralinka w swoim domu, to mamy dla Was naprawdę dobrą informację. Tylko teraz z kodem SMART uzyskujecie aż dwadzieścia pięć procent zniżki na cały asortyment Smart Home od Extralinka. Zapraszamy na w w w kropka extralink dwa cztery kropka com. Szczegóły w opisie.